Dzień dobry YouTube, witam serdecznie. Pamiętacie, jak wspominałem, że jeżeli tylko cokolwiek będę mógł wam pokazać z Heroes of Might and Magic Olden Era, to to zrobię. No i właśnie pomalutku myślę, że zbliżamy się już do tego. Dzięki uprzejmości studia Unfrozen stałem się posiadaczy tajnych ściśle materiałów, które sukcesywnie będę wam każdego dnia teraz prezentował, dopóki mi się oczywiście zapas tego nie wyczerpie. Tymczasem oficjalny, słuchajcie, oficjalny reveal pełny zamku Schism, czyli szóstego zamku w Olden Erze. Zobaczmy to together! World Premiere! Faction Reveal mit Schism. Okej. Fajna muzyczka klimatyczna. W sensie ja już się odnosiłem do tego, jak ten zamek wygląda. Moim zdaniem wygląda super. Nawiązuje klimatem rzeczywiście do tego, do całej tej otoczki Cthulhu, nie? Bo tutaj ma być nawiązanie właśnie do Cthulhu. W ogóle, fun fact, ja się za późno zorientowałem. Unfrozen, y, lodowy zamek. Wiecie, korelacja troszeczkę, połączmy kropki. W sensie Unfrozen to jest rozmrożony, nie odmrożony, ale no, wiecie, wiecie co jest pięć, nie? Strasznie mi się podoba tutaj, że to jest oszklonione na górze ekranu i cieka- zastanawiam się, czy to będzie też yy, w grze, czy to jest tylko na potrzeby traileru. To jest jakiś ziomeczek śmiga, okej. No fajnie jest to zanimowane, nie? O, pokaż! Bohater... O kurde, poczekajcie. Dobra, niech poka- bo z reguły czterech pokazują. Dobra, jest czterech, nie? Ice Queen, Helgat, Rift Speaker. Okej. Jak z tego. Yy, z, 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 z Jezu, ta bajka taka. Yy, z Frozen, po prostu z Frozen, chyba, tak mi się wydaje. Mara Matha. Mara, gdzieś występowała jakaś postać, co miała na imię Mara. Ale to, The Eye Collective, no to ja nie jestem, znaczy ja nie jestem fanem macek, od tego zacznijmy. To mi się kojarzy troszeczkę z filmem The Thing. The Thing, w sensie coś, nie? Swoją drogą fajny horror. Eye Collective też Rift Speaker. Rift Speaker, Rift Speaker, Rift Speaker i Oath. Tolket. Ten taki jak trochę gwiaździsty, gwiazdysty, gwieździsty ziomo, nie? To, Tolket, okej. No ten jest dziwny. Ten, ten wizualnie dziwny, ten, mógł, ten mi się nie podoba. Te, ten mi się nie podoba. Te uważam, że są spoko, ale z mackami te akurat chyba nie, nie dużo mają wspólnego. Za to tamte to same macki.
Do, o, to jest Martyr To, nie wiem, jak to się czyta, Boże kochany, Do, to, <laughs> Martyr w każdym razie to jest postać, która jest na y, logo, w sensie na tej głównej grafice promującej Olden Era. Jak jest Heroes Might and Magic Olden Era, to tam macie cztery postaci, jedną postacią właśnie z nich jest ten taki undead trochę, y, zmrożony undead elf, nie wiem, jak to nazwać. Sister Kaylee, Rift Speakerka też, fajny design, księżyc, dwie gęby, w sensie to jest ciekawe, czy to jest właśnie, jak to lorowo będzie rozwiązane, czy to jest jej druga osobowość może? Zobaczymy. Iron Master, czy tam Iron Master, bardziej tak się powinno py- pi- czytać, też Oathkeeper z jakąś tą, y, jak Doktor Doom, Doktor Doom z X-Menów, czy tam z, dobra, nie chcę tutaj, bo ja w postaciach komiksowych nie siedzę, za to ta mi strasznie przypomina postać z Ligi Legend, nie? Macki na głowy, no okej, jest akcent tego Cthulu całego, yy, taka sukubica trochę jakby, zmackowana, zmaćkowana, X D, ale jak się, jak się nazywa? No, będziecie wy pewnie kojarzyć, jak, o jaką postać z Ligi Legend mi chodzi, bo wydaje mi się, że część z was to również może mieć takie skojarzenie. Lecimy dalej, pokaż, pokaż jednostki gameplay, ok? Będziemy lizać, wszystko będziemy lizać. Dźwięki, dźwięki zbierania, dźwięki chodzenia, kopalnia tego, gdzie... O! Tutaj a propos, ktoś, pamiętam, pytał się na Discordzie y, Unfrozen, czy była już pokazana kopalnia drewna. To oto tutaj kopalnia drewna, nie? Swoją drogą fajna lokacja. Ładnie, to, nie wiem, ja nie rozumiem, jak ludzie mogą mieć problem z przejrzystością, bo ja tego totalnie nie, to, totalnie u mnie jest na odwrót. Wszystko jakby póki co, wydaje mi się, że jest przejrzyste, no chyba że rzeczywiście są jakieś elementy, które ten, no to trzeba mieć szersze spektrum, no nie? Gold ten, okej. Fajny ten biom jest zrobiony. Śniegowy, lodowy. Jak Frozen Throne. Ice Crown Citadel. Mamy jakieś nowe jednostki. Tutaj był Locust trochę zmieniony. Tu, tutaj, tu, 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 tu. Bo nie wiem, czy pamiętacie i zwróciliście uwagę, ale jednostki Hive'a przeszed, przeszły, przeszedły X D. Lekki redesign, chociaż to jest może bardziej je odróżnili w każdym razie. O, jest. Stinger, czyli trafiłem. Dobra, będziemy sprawdzać, czy trafiłem, bo to jest ta jeden jednostka na sto procent, nie? Zasięgowa. Kultystę, chyba kultystę też trafiłem. Ale kultysta jest y, long reach w sensie, nie ranged. Tego też mi się wydaje, że trafiłem. Tego mogłem pomylić. Ale ładny portal, pokaż.
O tu. Czy on będzie mógł się teleportować? To też jest long reach chyba, tak? Nie, bo on się tutaj pojawia. Okej. Uns- Unspeakable so Shot? To jest druga wersja już. Jakieś tu runy narysowane, okej. Ta jest mega fajnie zrobiona. Kurde, no przy... Nie wiem, była taka postać w Mortal, w Mortal Kombat, nazywała się Sindel i ona miała tam z tymi włosami, że miała włosy chyba prawie niezniszczalne, mogła na nich chodzić, tam łapała tymi kudłami, takie mam skojarzenie, albo z piątego elementu z filmu jeszcze, a to też zasięgowe. Rift Arbitrator. To jest zasięgowy? Bardzo dużo zasięgowych. Trzy jednostki już, jak nie cztery. Abyssal Executor. I Executor był tym. Osta Co, czekaj, czekaj, czekaj. What mate? I... Ej. Farma demonów z Heroesa Trójki Inferno. Proszę bardzo. Jeżeli fani byli, no to myślę, że to jest zamek dla was. W tym, tylko że to jest ta jedynka, nie? Że to jest ta jedynka. Czekaj, co to jest? Once per battle. Okej, dobra. Jeden raz na bitwę może przywołać stack no tego, jak się nazywa, Ferocious Rushot on a friendly corpses hex. Czyli tylko na przyjazne kor korpsy. Okej, no to też ta farma będzie trochę ograniczona. The summon has a portion of the corpse original stack, total H P and no more units than the casting stack. Czyli nie może mieć więcej niż stack, który to jakby przywołuje. I są permanentne. I zostają po bitwie. Kurde. Niezłe. Tylko to jest ta jedynka. Summoning Rite, Unspeakable. Co? To jest T czwórka. Ma dokładnie to samo, tak? Unspeakable tak jest, dokładnie to samo opisane. Raz na ten, na bitwę, te jednostki zostają po bitwie już na tym. T jedynka, T czwórka do farmy, tylko że to jest ze swojego staka, to to jest to ograniczenie, co nie? Co ty teraz do mnie rozmawiasz? Poczekaj. Poczekaj. The summon has a portion of the corpse's original stack's total H P and no more than the casting stack. The summon has a portion of the corpse original stack total H P. Dobra, czyli to jest też, żeby to nie było imba, że my sobie zrobimy jakiś tam staczek te jedynek, tak, te dwójek na przykład, weźmiemy, specjalnie poświęcimy i sobie będziemy przywoływali wyższego tieru jednostki w ilości po prostu jakichś tam absurdalnych, nie? No dobra, teraz to dopiero skminiłem, bo się tak dopiero wczytałem. Okej, okej, ale to i tak, że tę siódemkę możesz sobie wskrzesić i sobie tak farmić, stary. Ale czy będzie ograniczenie, jak na przykład troglodyta by zginął, jedynka troglodyty, czy będziemy mogli z tego wskrzesić? Wydaje mi się, że nie. Ale jeżeli by się było, jeżeli by się dało, to wtedy, pomijając fakt, że byłoby to trochę broken, ale to by było broken w tą taką stronę funu.
Moderate amount of normal damage. Abyssal ten. Jaki ładny Blue Flame. Sorry, nie, nie wziąłem cukru ze sobą, ale obiecuję, że na następny materiał, jaki będę wam pokazywał, to tutaj wezmę sobie kilogram cukru, a nawet dwa, jak będzie trzeba. Ale no ten Blue Flame stary, no mówię, tylko że ja trzeba wyjść z założenia, znaczy ja lubię taki styl graficzny, lubię styl kolorowy, lubię styl wowowski. To jest dla mnie wowowski po prostu art style, no nie? I tyle w temacie. Lubię, jak się świeci. Im bardziej się świeci, tym lepiej. Deals a small amount of pure damage. Kurde, czekaj. Jak, jak upośledzony to pokazuje, nie? Deals a moderate amount of normal damage to target enemy and removes one of the counter-attack charges. Abyssal Tendril to jest umiejętność. Czy to jest nazwa postaci? Nie, no umiejętność chyba, ale to to mega dobre. Jak możecie sobie kontrę ściągać z jednostek, to jest T dwa, przypominam. Jeszcze na long reachu, zajebiste. Gaze of the Abyss, Sluggishness, Slow. This is a small amount of uh, pure damage to the target and all adjacent enemies. Enemies hit have their initiative speed reduced by one until the end of the next round. No dobra, czyli wali A O E sobie chłop, spoko, ale uważam, że tamta umiejętność jest bardziej broken. Znaczy lepsza po prostu, nie że broken. Icy Spikes makes additional attack that deals a moderate amount of pure damage. Czyli też A O E. Ice Breathik. Mógłby być trochę taki większy ten Ice Breath, mi się wydaje. Makes an additional basic An additional basic attack that deals a massive amount of pure damage. Doesn't end the turn. Czyli dlatego jest ok, czyli dwa ataki. To jest spoko. No a ty? Jeszcze raz. Fires a shard of black ice that deals a massive amount of pure damage to the target. Doesn't end the turn. Ale czekaj, to on, okej, to nie jest zasięgową jednostką. To tak wyglądało wtedy na pokazówce, że jest zasięgowa, ale on puszcza umiejętność. Dobra, rozumiem. Ale to i tak, że nie kończy każdy atak, który możecie dodatkowo wykonać i nie zakończy tury jednostki. W sumie to każda umiejętność, która nie zakończy ruchu jednostki, jest zajebista. Że fokusu pewnie wymaga, nie? Delikatnie ściszę, nie, czy nie było za głośno, mam nadzieję, że nie. Handcuffs, kajdanki. Prevents the target from using active abilities. No na przykład, właśnie, bo teraz pozostaje pytanie, dwie rundy, to jest sporo, ale jeżeli ta umiejętność na przykład tych kajdanek zużywa ruch czy turę tej jednostki, no to ja bym wolał chyba jednak zaatakować, ale to też będzie wynikało dopiero z obeznania y, z grą i z taktykami, ze strategiami, z tym, jak mocno jednostki biją, nie? Jeżeli o to chodzi, bo może się to wydawać na razie delikatnie słabe, ale potem summa summarum okaże się yy, no zajebiste, nie?
Okej. Blocks the enemy hero active abilities. Blocks the enemy heroes active abilities until the end of the round. No i to na przykład już jest nieco lepsze, mi się wydaje, ale powtórzę się, to będzie zależało od tego, jaki impact na walkę umiejętności bohatera będą miały. No bo na przykład, tak jak wiemy, jedn- bohaterowie dungeonu będą miały stance'e i z tymi stance'ami będą ściśle powiązane inne bonusy, talenty mi chodzi, no nie? Hive na przykład będzie mógł sobie stawiać jajca i z tych jajek będą się wykluwały potem te takie larwy, które w zależności od tego, ile mamy jednostek z Hive'u w ogóle w armii, no to, to procentowo H P i procentowy damage tam chyba był. Chyba że się coś zmieniło. Ale wiecie, o co chodzi, że na niektórych, na niektórych bohaterów faktycznie to będzie lepszym wyborem niż tamten upgrade. Chociaż to jest chyba ten sam upgrade nawet jednostki, tylko ona ma te dwie zdolności. No, to, to jest ta sama, ten, ten sam upgrade. Jezu, te macki też mi się podobały, to na trailerze pamiętam. Flock. Poczekaj, pokaż. Za daleko cofnąłem, ale nie szkodzi. Ok, Flock Idle Mind. Deals a large amount of pure damage to the target for each stack of focus charge. Every... Widzisz, widzu? Widzisz? Z tym, z ogólnie, no bo to, że wprowadzili fokus jako surowiec, który służy do używania umiejętności, no to nie jest jakby jakąś tam innowacją samą w sobie, bo już mamy, no czy ogólnie nie tyle, że w, w strategiach, co w innych grach tego typu były, że był dodatkowy surowiec, dzięki któremu jednostki mogły używać umiejętności, ale tutaj to już jest któraś z rzędu mechanika powiązana stricte z fokusem, tak? Czyli im więcej tego fokusu będziemy mieć na naszym bohaterze, czy tam w naszej armii, no to jest chyba jakby, nie wiem, no na walkę, tak? Tym większy damage będzie robiła ta, czyli innymi słowy, strategiczny punkt widzenia, taktyka, tak na szybko, nawet to nie musi być na papierze, na logikę to bierzemy, nie? Mamy trzy punkty, bo tyle możemy mieć najwięcej, jeżeli gramy innym zamkiem niż Sylwan, czy tam niż Knieja. Czyli mamy trzy. Najpierw używamy sobie w rundzie tej umiejętności, żeby zadać jak najwięcej obrażeń, dopiero później używamy na przykład zdolności, nie wiem, jakiejkolwiek innej jednostki, która zużywa punkty fokusu do użycia skilla. Proste, trywialne, fajne i jakżeż jeszcze to bardzo, no. Command Fear. Ej, ale nie, dlaczego? Ej, tu się przyczepię. Fear, wiecie, zboczenie z World of Warcraft i Fear, że gęba przestraszona ucieka. Czemu tutaj została, znaczy no to jest lodowy zamek, no to dlatego pewnie taka animacja, a nie inna, ale mogliby już tutaj jakąś zmrożoną, nie wiem, gębę na przykład tego i że ta jednostka się, chociaż jakby się cofała z drugiej strony, to było za długo.
No ale okej. No nazwałbym inaczej w każdym razie. Nazwałbym inaczej. Moves an enemy to a free hex within four hexes of the initial position. No dobra, czyli cztery heksy do tyłu pod tym, tak jak stoi. Czyli tak jak ten stoi tu, kastuje, leci tam. Jakby ten stał ziomek tutaj, puścilibyśmy na niego, to by leciał tam pod, pod skosem. I analogicznie tutaj, to w dół. Proste. Dobra. Easy. Easy. Frozen Pages. Prevents the enemy hero from using their spellbook. This effect doesn't stack. Jak miałby się stakować? I teraz kolejne pytanie, które w głowie mam. Bo wiemy, że będzie można używać y, zaklęć, czyli spellbooka, księgi dwa razy na rundę, jeżeli sobie weźmiemy odpowiednie talenty. A nawet i trzy razy najprawdopodobniej, jeżeli będziemy grać z Sylwanem, ponieważ tam druidzi, w sensie nie druidzi, sorry, nie pamiętam nazwy tej jednostki, ale wyglądają jak druidzi, tylko że mają tam gdzieś tam grzyby na plecach. Bardzo fajny design swoją drogą. Sprawiają, ich umiejętnością jest to, że możemy użyć zaklęcia jeszcze raz, nie? No i teraz pytanie, czy jeżeli tym puścimy tą umiejętność Frozen Pages, to czy całkowicie zablokujemy użycie książki? Wychodzi na to, że tak. Czyli potencjalnie jak coś my sobie zrobimy, co mogłoby się wydawać, że jest broken O P shit, tak będą miały miejsce w grze sytuacje, jednostki, czy zaklęcia, czy jakieś inne rzeczy, o których jeszcze nie wiemy, które będą mogły to w pewien sposób kontrować. No bo tutaj jak on, tym ziomem możemy sobie to kastować. Prevents the enemy using their spellbook. Jeżeli tym ziomem możemy sobie to kastować co rundę, ale zakładam, że to będzie kosztowało trzy fokusu, czyli zróbmy sobie generowanie fokusu, żeby puszczać to co rundę, czyli przeciwnik, jak będzie magiem na przykład, to będzie miał przerąbane, bo nie będzie mógł używać spellbooka, bo tym będziemy ciągle kastować tą umiejętność Frozen Pages, żeby on nie mógł kastować zaklęć. Ale to wykminiłem na szybko, co? W sensie, no wiadomo, że to jest yy, ostra przekmina i analiza na szybko, nie? Disgorge, nie wiem jak to, uuu, jaki efekt ładny. Disgorge Storm. Deals a moderate amount of pure damage to all enemies and raises the speed initiative. Okej, czyli taki Armagedon jakby, tylko że nie wali w nasze jednostki, wali tylko w przeciwne jednostki, zmniejsza ich speed i inicjatywę o jeden, które trwają dwie rundy. Niezłe. Wizualnie też spoko, ale ja bym tutaj widział jakieś pierdolnięcie jeszcze do tego, nie? Taką wisienkę na torcie, bo to jest ładny efekt. Czekajcie, bo tutaj pewnie moja gęba zasłania, o czym sobie nie zdałem sprawy wystarczająco szybko. Patrzcie. To jest ładny efekt, nie? Takie śnieżycy, tylko brakuje takiego jeszcze jakichś lodowych odłamków albo mocniej, żeby one leciały, żeby widać było, że oni dostają na pipi, nie? Że ten damage wchodzi. O, dawaj tego kozaka, tę siódemkę.
No czekaj, to co, co to daje to? Allows this creature to immediately take additional actions after its first action. Doesn't end the turn. Czyli ma dwa, dwa ruchy, stary. Dwa ruchy ma na, na rundę. Tak bym to, tak bym to widział. W sensie najpierw to kastujemy, ruszamy się raz, pizgamy i możemy drugi raz się ruszyć, ruszamy się i pizgamy. Additional actions. Ciekawe, czy może, znaczy no, nie będzie mógł tego użyć dwa razy, w sensie użyje raz, może się ruszyć, nie, to było bez sensu. Nieważne, nieważne, to, to, to jest nieistotne. Ja ciągle mam wrażenie teraz, że jest za głośno i że mnie zagłuszało na nagraniu. Mam nadzieję, że nie. Moment of Insanity. Forces the target enemy to attack at random. Zajebiste. Ja strasznie lubię, jest takie zaklęcie, Berserker chyba się nazywa, że atakuje inne jednostki obok, najbliższą. Nie działa na konstrakty, ok? No kurde. Jeszcze zastanawiam się, co to jest ten budynek. Ale słuchajcie. Słuchajcie. No, moim zdaniem bardzo fajny pomysł na zamek. Czy dałbym jakiś inny? Nie wiem. Pewnie zdecydowana większość fanów oczekiwałaby tych... Znaczy większy, zdecydowana większość fanów, zdecydowana większość fanów starych Heroesów oczekiwałaby tego, co już znałem z Heroesów na przykład, tak? Żeby to się, no to jest jakby nawet podświadomie mogą tak gdzieś tam sobie odczuwać, powiedzmy, że to jest jakby zrozumiałe. Natomiast czy się wpasowuje klimatem w to wszystko? Wydaje mi się, że tak. Ja osobiście mechaniki tego zamku mi się podobają, ale ja nie jestem fanem Cthulu. Nie rozumiem Cthulu ogólnie. Nigdy się nie interesowałem, a nie interesowałem się przez to, że Cthulu po prostu jest nie dla mnie. Jakby. Ale zamkiem tym jak najbardziej sobie zagram, bo mechaniki mi się podobają i jed- nie wszystkie jednostki jakby z mackami w tym zamku są, chociaż ta T siódem, pomimo tego, że ma te takie wszystkie te, to mi się podoba. To tak sama sytuacja jak była z tym. Yy, z Baldur's Gate'em trójką, nie? Ci łupieżcy umysłu, no też dla mnie średni jakby yy, koncept tego antagonisty głównego, ale no powiedzmy, że, że kminie. No gierka świetna, jakby nie patrz. No dobra, Baldur's Gate zostawiamy sobie, yy, zostawiamy sobie teraz. Fajne. Ogólnie fajne. Jakbym miał oceniać ten zamek, nie ocenię go, musiałbym nim zagrać najpierw. Wizualnie mi się podoba pod kątem kolorystycznym i artystycznym, ale mówię, ja lubię, lubię po prostu yy, taki styl. Macek tylko nie lubię. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o tym revealu. Mamy już wszystkie zamki, jeszcze czek- znamy już wszystkie zamki, ale czekamy jeszcze na pełny reveal Templa po reworku, bo tego nie dostaliśmy. Dzięki za oglądanie, tyle w dzisiejszym materiale. Kolejny materiał z sekretnych nagrań i jutro. I tak każdego dnia, dopóki mi się y, to, co mam do wam do pokazania i omówienia, nie skończy. Więc jeżeli nie subskrybujecie, a jesteście zainteresowani Olden Erą, zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki, do usłyszenia w kolejnych materiałach z Olden Ery i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!